Na początku naszego filmu chciałem dodać jedną rzecz. Nie wiedziałem, że miejsce jest aż tak bardzo nawiedzone. Po wejściu do domu zaczęły gasnąć latarki. Bateria w telefonie dramatycznie spadała ku zeru. Jednak mimo to udało mi się nagrać ciekawy dla Was materiał. Podczas, a także podczas robienia miniaturki, montowania filmu, zauważyłem jedną rzecz, która jest widoczna na miniaturce. Mianowicie bla- blask, jaki odblask czegoś, kto stał w lewym oknie.
Witam Was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj zwiedzimy sobie oto taki domek, który jest za mną. Szczególnie w nocy. Zapraszam do oglądania.
Właśnie wchodzimy do opuszczonego domu. Na wejściu widzimy pajęczyny, stary odkurzacz, siatkę do gryzenia, starą szafkę i okno, a w oddali las. Tutaj swego rodzaju łazienka, która była wykorzystywana przez osoby mieszkające tutaj, i stare okno, a także stara lampa. Drzwi w nie najlepszym stanie, chociaż niosące za sobą pewną historię. Lustro, w którym można się przyjrzeć, oraz kolejne okno i część kuchenna, a także swego rodzaju nowy zlew i szafa na książki, szklanki i tym podobne rzeczy, także lampa i zwisający farba ścian. Pomieszczenie techniczne, tak zwana komórka i talerze i całkiem świeży licznik prądu, ale jest wyłączony, co oznacza, że miejsce na pewno jest opuszczone. I żarówka. Prąd nie działa, z czego można było się spodziewać. Przechodzimy właśnie dalej do kolejnego segmentu pomieszczenia, w którym znajduje się kanapa, fotel, drzwi oraz święty obraz oraz kiedyś stał piecyk, który ogrzewał dom. Na podłodze płyty O S B, wyrwane gniazdka z sufitu oraz włącznik, który również nie działa. Kolejne pomieszczenie to swego rodzaju salon, w którym spotykała się rodzina, dzieci i osoby mieszkające tutaj. Pełno szafek, charakterystyczne dla budowy z lat P R L-u, talerze, zasłonięte okna i inne tego typu rzeczy. Stara malowana farba ściany i bardzo niski sufit.
Dalej, kolejne pomieszczenie, też zasłonięte firanką. I kolejna szafa na ubrania. Kolejne żarówki i kolejne miejsca w domu. Teraz zmierzamy już do ostatniej części pomieszczenia, którą jest swego rodzaju składzik na przetwory, konserwy i inne takie typu rzeczy. Szafy kuchenne i pękające w oczach ściany oraz ciekawe dzbanki. Tutaj wygląda tak, aby po prostu czas się zatrzymał, ale jest tutaj także na podłodze zabawka należąca najpewniej do jakiegoś dziecka mieszkającego tutaj lub innych w celu rzeczy. Tutaj też mamy piecyk i tak jak w poprzednim urbexie wyczystkę kominową, która służy do czyszczenia pieca. Odpadające rolety i inne tego typu rzeczy. Właśnie historia tego miejsca, w jakim celu została opuszczona. Została opuszczona po późnym P R L-u. Świadczą o tym zapiski na murach i takie oto rzeczy. Chociaż w tym domu już nie mieszka nikt, ale dalej jest on aktywny. Podobno według ulicznych opowieści dzieją się tutaj rzeczy dotąd niewyjaśnione. Yy, miło było widzieć, bardzo zwiedzić ten dom, chociaż jest już godzina późna, bo jest praktycznie noc i musimy stąd uciekać. Do zobaczenia na kolejnym urbexie.